Lidia Pospieszalska wraz z zespołem wystąpiła w Ełckim Centrum Kultury. Artystka przyjechała z Częstochowy i dała ponadgodzinny koncert muzyki określanej mianem nurtu chrześcijańskiego. Sama jednak nie chce szufladkować swojej twórczości i wkładać jej w ramy definicji.
Ja jestem chrześcijanką. Staram się śpiewać też o tym, co czuję i kim jestem. A czy ludzie to określają nurtem chrześcijańskim? Nie wiem.
Religia odgrywa dużą rolę w życiu piosenkarki. Wraz z mężem Marcinem kieruje małą scholą przy częstochowskiej katedrze. Prowadzi też warsztaty muzyczne organizowane przez wspólnotę Dobry Duch, Dobra Muzyka, u boku takich wokalistów jak Basia Włodarska, Wiola Brzezińska, Natalia Niemen. Jednak muzyka, którą uprawia Lidia Pospieszalska, ma wąskie grono odbiorców. Artystka miała spore problemy z wydaniem swojej pierwszej płyty. Po wielu próbach udało się, ale w przebiciu nie pomogło nazwisko muzycznej rodziny Pospieszalskich.
Jak zaczęłam śpiewać, to już to nazwisko miałam, bo wyszłam za mąż za Marcina i właściwie wtedy zaczęłam śpiewać, więc nie wiem, jak to byłoby przedtem. Ale łatwo nie jest, trzeba się przebijać jednak, bo to jest też repertuar jakiś inny.
Teksty utworów wykonywanych przez Lidię z zespołem zmuszają do zatrzymania się, a muzyka ułatwia ich zrozumienie. Nie są to trudne piosenki, ale dotykają wartości duchowych, zasad, celów w życiu oraz roli wiary. Część tekstów jest autorstwa księży, ale dla Lidii Pospieszalskiej tworzyli też Adam Nowak z Raz, dwa, trzy czy Wojciech Waglewski z WW. Piosenkarka na scenie jest skromna, nie robi show. Podobnie w życiu. Podkreśla, że jej marzeniem jest dom z ogródkiem.
Ja się wychowałam na wsi i po prostu myślę, że to jest tak gdyby miejsce takiego, chciałoby się wrócić po prostu do swoich korzeni. Jak nie widzę długo pól na przykład, a mieszkam właściwie w centrum Częstochowy, to uważam, że doznaję czegoś na kształt klaustrofobii.
Lidia Pospieszalska uważa, że życie toczy się bardzo szybko. Ten pośpiech może być złagodzony przez kontakt z przyrodą. Drugą receptą na odpoczynek jest muzyka.